Moi drodzy, popołudnie cichnie. W sercu dojrzewa wdzięczność za dary poranka i prośba o światło na resztę dnia. Panie, Ty mówisz delikatnie, jak rosa, która nie hałasuje, a jednak ożywia. Uczyń nas uważnymi. Otwórz oczy, rozświetl sumienie. Nakłoń serca ku Twoim świadectwom. Chcemy słuchać, przyjąć i wypełnić. Szczęść Boże, moi drodzy. Mów, Panie, do mnie, Twoje słowo jest rosą. Nakłoń me serce, Twoja wola jest pokojem. Oświeć mnie, Panie, prowadź mnie w prawdzie. Mów, Panie, do mnie, mów, Panie, do mnie. Moi drodzy, ta popołudniowa modlitwa uczy słuchania. Zamiast pośpiechu, posłuszeństwo serca. Przyjmując słowo jak rosę, pozwalamy, by Bóg cicho nawadniał naszą wolę, porządkował pragnienia i prostował kroki. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy. Panie, który mówisz w prostocie chwil, spraw, abym rozpoznał Twoje świadectwa w wydarzeniach dnia. Nakłoń moje serce ku Twoim słowom, aby nie szukało siebie, lecz Ciebie. Niech Twoja mowa spływa na mnie jak rosa, łagodnie, wiernie, codziennie. Oświeć mój umysł, rozpal miłość, umocnij nadzieję. Daj mi ucho ucznia i posłuszne dłonie, abym żył tym, co usłyszę. Amen. Bracie, siostro, cisza jak otwarta księga. Litery światła układają się na skórze serca. Słowo przychodzi nie krzykiem, lecz obecnością, która nie potrzebuje dowodu. Rosa nie pyta o zasługi, po prostu spada i to wystarcza, żeby ożyć.
Moi drodzy, Bóg często mówi w małym formacie, przez sumienie, przez czyjeś dobre słowo, przez niepokój, który prowadzi do prawdy. Rosa nie tworzy rzek, ale podtrzymuje życie. Tak działa łaska. Drobne, regularne krople posłuszeństwa rodzą wielkie zmiany. Dziś nie prosimy o grzmot, lecz o ucho, które rozróżnia szept pasterza. Słowo, które przyjmujesz jak rosę, stanie się w tobie źródłem, gdy nadejdzie skwar. Kochani, bracie, siostro, niech Pan oświeci twoje oczy, nakłoni twoje serce ku swoim słowom i niech Jego mowa, jak rosa, orzeźwia cię aż do wieczora. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Twoje słowo spada cicho, dotyka ziemi mojego serca. Podnoszę wzrok i odpowiadam: Panie, oto jestem. Panie, oto jestem. Panie, oto jestem. Powtarzam, Panie, mówiąc do mnie, oświecasz mnie. Przyjmuję Twoje słowo jak rosę i wcielam je w czyn. Do usłyszenia, moi drodzy, na wieczornej modlitwie.